Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ja się nazywam Joanna Olesiejuk i jestem niezależną konsultantką w firmie Arbonne od lipca dwudziestego trzeciego roku, także już ponad rok, zaraz będzie półtora. Coś, kilka zdań o sobie. Mam trzydzieści dwa lata, jestem mamą już prawie siedmioletniego pitbulla, jestem totalną psiarą. I tak dosyć standardowo poszłam na studia, skończyłam studia, poszłam na etat, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Pewnie moi rodzice i dziadkowie, znaczy na pewno moi rodzice i dziadkowie spodziewali się, że ja już na tym etacie przepracuję do emerytury. No i się musieli mocno zdziwić, ale o tym za chwilkę Wam powiem, bo najpierw chciałam Wam powiedzieć, jak poznałam markę Arbonne. Więc z firmę poznałam, przypadków nie ma, natomiast od zupełnie obcej mi osoby, nieznajomej, na ulicy. Na ulicy, będąc z psem na spacerze, poznałam moją koleżankę, obecną już Kasię. I to od Kasi dowiedziałam się właśnie o marce Arbonne. I powiem Wam szczerze, bez owijania w bawełnę, w momencie, kiedy poznałam Arbonne w czerwcu zeszłego roku, byłam bardzo nieszczęśliwa. Byłam w depresji i nie spotykałam się z nikim. Nie wychodziłam z domu, pracowałam wtedy zdalnie, dlatego że ze względu na problemy z kręgosłupem nie mogłam siedzieć. Jak widzicie, siedzę teraz. Natomiast nie mogłam siedzieć i pracowałam na leżąco z kanapy już któryś rok. Więc no, zapadałam się w swojej studni i nie chciałam się z nikim spotykać, natomiast muszę przyznać, że tą nieznajomą poznaną na ulicy Kasię bardzo polubiłam, a ona zaproponowała mi takie spotkanie pielęgnacyjne, abym mogła wypróbować sobie za darmo właśnie kosmetyki Arbonne. I chciałam jej bardzo odmówić, ale było mi głupio, bo była dla mnie zbyt miła. Była dla mnie tak miła, że było mi wstyd odmówić, więc się zgodziłam i przyszła do mnie właśnie w czerwcu zeszłego roku i um, po prostu mogłam za darmo wypróbować tych kosmetyków. I powiem Wam szczerze, że zakochałam się od razu i teraz chciałam Wam pokazać od razu, bo nie mogę się powstrzymać, mój ukochany produkt. To jest maseczka z czerwoną glinką, która ratuje mi życie od zeszłego roku. Jest to maseczka oczyszczająca i teraz co się wydarzyło na tym spa, słuchajcie. Ja całe życie od lat szkolnych miałam po prostu czarny nos. Bardzo miałam zanieczyszczone pory. O, po prostu sobie nie wyobrażacie. Beata, ty wiesz doskonale, jak, jak ja wyglądam teraz, więc uwierz mi, nie wyglądałam tak wtedy. I słuchajcie, położyła mi Kasia, znaczy położyłam sobie sama, ale za Kasią poradą położyłam tą maseczkę na dwadzieścia trzydzieści minut. Potem poszliśmy do łazienki i tam zdjęłam ją taką specjalną ściereczką I ja nie mogłam uwierzyć. Przybliżyłam się do tego lustra i mówię, Boże, mam czysty nos. Nie czarny, wiecie, tylko po prostu czysty, ładny nos. On nie był jeszcze taki, jaki chciałabym, żeby był wtedy po pierwszym użyciu, ale no był, byłam w szoku, bo próbowałam wszystkiego. Próbowałam różnych kosmetyków z Sephory, Rossmanna, Douglasa i nic nie działało, tak? Przez te ponad szesnaście lat, kiedy, kiedy się z tym zmagałam. Więc ta maseczka raz, dwa razy w tygodniu jest ze mną od y, półtora roku prawie, że i y, nic już nie muszę z nosem robić oprócz tej maseczki. Także Wam serdecznie, serdecznie ją polecam. Oczyszczająca z czerwoną glinką, pięć kwasów owocowych. Chociaż wydaje mi się, że ten skład to jest tutaj najmniej ważny, bo najważniejszy jest ten efekt. I polecam serdecznie wypróbować samemu. Nie wierzyć mi na słowo, tylko ja to zawsze mówię, spróbuj sam. Więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie był na takim spotkaniu pielęgnacyjnym, to serdecznie Wam polecam. Umówcie, skontaktujcie się z tą osobą Was prowadzącą, z Waszą konsultantką czy konsultantem Arbonne na takie spotkanie. Super relaks, fajny bardzo czas, a możecie się zaskoczyć, bo mnie te kosmetyki nasze i w ogóle produkty nie przestają zaskakiwać. Natomiast jeszcze Wam dokończę może moją tą historię. Mam nadzieję, że może kogoś zainteresowałam, zaintrygowałam, bądź zaintryguję osobę, która odsłuchuje później. Bo zaczęłam od tego, że ja byłam w tej depresji. Byłam w depresji, byłam nieszczęśliwa, już wstawało mi się rano bardzo trudno, natomiast no, wiedziałam, że ten etat jakby, no muszę pracować, tak? Muszę opłacać rachunki, spłacać kredyt, jakby no tak jak każdy z nas. Ale Kasia opowiedziała mi też o możliwościach biznesowych. Tutaj też polecam znowu porozmawiać, jeżeli Was coś zainteresuje, z konsultantką, waszą osobą prowadzącą. I powiem Wam, że ja byłam bardzo zdesperowana. Ja pomimo tego, że zapadałam się w tej studni depresji coraz głębiej i głębiej, wychodziłam z domu tylko po to, żeby wyjść na spacer z psem, i wtedy właśnie spotykałam się z tą Kasią, to no, nie, bardzo odcięłam się od większości osób w moim życiu, tak? No bo jak się jest, ma się takie złe samopoczucie i człowiek chce po prostu być w tym sam i tak trochę, to nie jest tak, że poużalać się nad sobą, ale no się odcina się od wszystkich, po prostu się odcina od wszystkich i wszystkiego. I moją główną obiekcją było to, że no ja już nikogo nie znam, że już nie mam tych znajomych, więc w ogóle przecież ja nie mam się do kogo odezwać. I to była bzdura, słuchajcie, bo te wszystkie osoby, które ja odepchnęłam na przykład w depresji, które albo które się same odsunęły, bo nie chciały już na mnie patrzeć na, wiecie, mój rozpad, że tak powiem, to one na mnie gdzieś tam czekały.
I wszyscy z miłą chęcią podnieśli telefon, nie wszyscy, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, podnieśli ten telefon, jak do nich dzwoniłam i są ze mną, wrócili, wracają cały czas do mojego życia. I powiem wam, że to jest niesamowite, jak człowiekowi wydaje się, że jest sam na tym świecie już jak palec, bo, bo tak nie jest po prostu. To jest wszystko w naszej głowie i można podjąć decyzję, żeby z tej depresji wyjść. Dlaczego tak śmiało o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu w swoim życiu, jestem szczęśliwą kobietą, stawiam na rozwój osobisty, jest, czuję po prostu całym sercem i całą sobą, że jestem na dobrej drodze, że jestem na dobrej ścieżce. Jeżeli ktoś mnie słucha, kto jest w tym dołku, jest w tej studni, to uwierzcie mi, że nie jesteście sami i można z tego wyjść i wcale nie lekami. Są różne sytuacje, ale ja wyszłam po prostu decyzją i tą społecznością, tymi wspaniałymi kobietami, mężczyznami, którymi zaczęłam się otaczać. I powiem Wam, że już nie pracuję na etacie w tym roku, czyli dwudziestym czwartym, bo nie wiem, kto kiedyś będzie to odsłuchiwał. W tym roku dwudziestym czwartym rzuciłam etat, ja na etat nie wracam, nie ma takiej opcji, nie wiem, ile by mi chcieli zapłacić, nie obchodzi mnie to, nikt mnie tam nie zaciągnie, nie wracam. Odzyskałam czas, odzyskałam swobodę, odzyskałam wolność i finansową i ten czas. Pracuję obecnie między dziesięć a piętnaście godzin w tygodniu, a nie sześćdziesiąt godzin w tygodniu. Mam czas dla siebie, mam czas dla rodziny, mam czas opiekować się babcią schorowaną, mam czas na wolontariat, który kocham po prostu, jak nie jeden, to drugi, ja zawsze muszę mieć jakiś wolontariat, słuchajcie, w swoim życiu. Mam czas na podróże, nie ograniczamy dwadzieścia sześć dni urlopów z kodeksu pracy i nie czekam cały rok, tak jak czekałam na trzysta pięćset złotych podwyżki. To, ile zarabiam, zależy tylko ode mnie i od mojej, od mojego zaangażowania, od mojej decyzji. I powiem Wam, że jeżeli cokolwiek Was zaciekawiło, cokolwiek Was zaintrygowało, zszokowało w tym, co ja tutaj dzisiaj powiedziałam, czy mówię, to naprawdę polecam Wam się skontaktować z osobą, która Was zaprosiła tutaj na tego, na to, do tego nagrania, do słuchania tego nagrania, dlatego że nasze szczęście czeka po drugiej stronie naszego komfortu i naszych lęków. I czekają na Was wszystkich, na nas wszystkich wspaniałe rzeczy, ale trzeba podnieść się z tej ciepłej kanapy, z tej wygodnej kanapy, z tego wygodnego stołka. I słuchajcie, można się tak zdziwić, bo strach ma wielkie oczy. A potem się nagle okazuje, ja w życiu, ja, ja rok temu, dwa lata temu nie myślałam, że mogłabym rzucić etat.
Nie, nie sądziłam, że to jest możliwe, tak? Że, że myślałam, że albo biorę kredyt pięćdziesiąt dwieście tysięcy złotych i otwieram swój własny biznes, tak? Tak jak planowaliśmy z partnerem studio tatuażu otworzyć, bo partner jest tatuażystą. No i zrobiliśmy biznesplan i nagle się okazało, że kurczę. <laughs> I najlepsze było to, że to było trzy miesiące przed wybuchem pandemii. Bogu dzięki, żeśmy tego nie zrobili, słuchajcie, bo byśmy po prostu splajtowali. Ja nie wiem, gdzie byśmy byli finansowo <laughs> dzisiaj. Poradzilibyśmy sobie na pewno, ale nie, nie byłoby chyba fajnie. Więc coś nam powiedziało, dobra, nie róbmy tego. Ale chcę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Powiedziałam, że pracowałam z kanapy na leżąco od y, sierpnia dwudziestego pierwszego roku. To jest bardzo długo. Mój kręgosłup, moje ciało mówiło mi nie, to nie jest dla ciebie. Ten etat, praca korpo, to ciśnienie, ta presja, to po prostu nie jest dla ciebie. I to, co jest bardzo ważne, a wiem, że dużo z Was, osób, których mnie słucha, czy będzie słuchało, zrobiło program lub robi program teraz, trzydzieści dni do zdrowego stylu życia. Czego uczy nas program? Słuchania naszego ciała, sygnałów z ciała. Moje ciało mi mówiło kilka lat, Asia, nie możesz tak już dłużej. I powiem Wam, że chirurdzy i ortopedzy mówili mi, idziemy na stół, będziemy Cię kroić, wykroimy ten dysk, który Ci wypadł, wsadzimy Ci sześć śrub i po prostu będziesz jak nowonarodzona, no może nie tak jak wiecie, tak jak powiem, ale będzie dobrze, pani Anno, będzie dobrze. Całe szczęście, że moja intuicja mi powiedziała, nie idź na tą operację. Ja nie poszłam na tą operację. Słuchajcie, rzuciłam etat i mi wszystko odeszło, ja siedzę. Ja siedzę. Ja mam się dobrze, nie biorę żadnych leków przeciwbólowych. Przestałam chodzić nawet na fizjoterapię, przestałam chodzić do tych wszystkich y, osób nastawiających mi kręgosłup magicznie i tak dalej. Przestałam wydawać na to pieniądze. Czuję się świetnie. Po prostu można. To jest kwestia podjęcia decyzji, że chcesz coś zmienić. I um, mamy jedno życie i zdrowie. Ja zawsze powtarzam um, mojej przyjaciółce, moim znajomym, że słuchajcie, nie odkładajcie swojego życia i zdrowia na później. Po prostu nie róbcie tego, bo macie je jedno. Nie wiem, Beata, po prostu tak, nie wiem, czy mam coś jeszcze dodać. <laughs> Wydaje mi się, że to wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Ja tak dosyć krótko i na temat. Ja już taka jestem, że lubię krótko, lubię na temat. Jak kogoś czymś zainspirowałam, to wspaniale. Wydaje mi się, że wiem na pewno, nie wydaje mi się, że trzeba dobrem się dzielić. Więc na pewno dzisiaj zapamiętajcie maseczkę z czerwoną glinką, zapytajcie swojego konsultanta o nią, a jeżeli coś Was zainspirowało w mojej historii też tej um, zawodowej, to, to również pytajcie, nie bójcie się pytać. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy Ci bardzo. Dziękujemy Ci bardzo, Asiu. Masz piękną historię i jej całej nie znałam, także bardzo się cieszę, że się połączyłam razem z Tobą posłuchać.
Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Dobranoc wszystkim.
Dobranoc. Pa, pa.